Wielu, którzy chwalili Związek Radziecki Stalina jako najbardziej demokratyczny kraj na ziemi, żyli, żałując swoich słów. W końcu radziecka konstytucja z 1936 roku została przyjęta w przeddzień wielkiego terroru pod koniec lat 30. XX wieku. Całkowicie demokratyczne wybory do pierwszej Rady Najwyższej dopuszczały tylko niekwestionowanych kandydatów i odbywały się u szczytu brutalnej przemocy w 1937 roku. Prawa obywatelskie, wolności osobiste i formy demokratyczne obiecane w konstytucji stalinowskiej zostały niemal natychmiast zdeptane i pozostały martwe listy do długo po śmierci Stalina. 1. Począwszy od 1936 roku. 5 grudnia był obchodzony jako Dzień Konstytucji Radzieckiej w Związku Radzieckim, dopóki Konstytucja Sowiecka z 1977 roku nie przesunęła tego dnia na 7 października. Przed 1936 rok nie było Dnia Sowieckiej Konstytucji. 2. Wiele krajów w bloku wschodnim przyjęło